Dobra, jest. Czekajcie. Okej, chyba jest. Działa, tak? Raczej tak. Dobra, działa. Cześć, witam, witam wszystkich. Blockstar Planet mnie nie lubi. Dobra. Okej, ale ile osób wtedy było? Wow. Dobra, idziemy tu, czekajcie. Trzeba zrobić tak, teraz szybka akcja. Tak, e, tak, tak. Jest okej, chyba. W sumie? <laughs> Racja, Boże. No, wywaliło live'a, nie moja wina, albo w sumie to jest Blackstar Planet wina, więc... O mój Boże, ile mam subów, o my god, dziękuję wam. Tak jest. Zostawcie lajka, czemu nie, w sumie dlaczego? O, ile lajków jest. Dziękuję. Tak, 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 dzięki, tak, ja chcę, ja chcę bardzo. Robisz piękne. Tak, tak, dobrze. Czekajcie, trzeba tutaj zrobić kopiuj. Tutaj wbić kod. Dobra, każdy chyba, nie wiem. Czekajcie, ja po prostu wtedy zaznaczę wszystkich. Będzie tak okej. Dobra, to losuję. Na pozdro niech będzie, co? Na pozdro niech będzie.
Dobrze. Boże, O B S Studio, co ty ode mnie masz? Tak, jest lag. Działa, widzicie? Działa, działa. Dobra. Jeszcze raz trzeba losować, bo ta osoba ma prywatny. Losujemy jeszcze raz. Nie mów, że znowu ona. Nie, dobrze, to on. Dobra. X D D G D. Dobrze, nie wiem jak się czyta, ale jeśli masz suba u mnie... Dlaczego znowu? Ej, to jest prawda, tak, prawda, tak. Co? Ja, jakby co, to ja nie mieszkam w Polsce, żeby nie było. Okej, jeszcze raz musimy losować, bo nie ma tej osóbki i ma prywatne. Losujemy jeszcze raz. Okej. Okay. Kesha Wow, cześć. Ech. Muszę niestety ciebie wywalić, bo nie masz, masz prywatne subskrypcje. Ty też, chociaż dobra, cię zostawię na razie. I ty też masz prywatne. Więc... Ale... Jak to? A, dobra, to ja ci, czekaj, wytłumaczę zaraz, jeśli, nie wiem, ja nie pamiętam. Zobacz na YouTubie. Byłem parę razy modem kiedyś, ale mi dobrze szło. Dobrze. Dobrze. Neslakę. O! Szczę- no i już masz szczęście. Podaj swój nick. Tutaj. Oczywiście. Dobrze. Boże, ci się następnym razem uda. Tak, podaj nick. Podaj nick. Tak.
Już masz trzy pozdry, Jezus Maria. Dobra, nieważne. E, to jak zrobię na moderatora, jak, e, jak wbijemy e, o, o Jezus, ale się zacięłam. O co chodzi ze mną? Dobra, nieważne. Wbijemy chociaż jeszcze, jeszcze parę subów, to wtedy może zrobimy, co? A, o Boże, dobra, dobra. Nie wiem, czy wchodzić na Blockstar Planet, bo mi pewnie wywali, co? Pewnie mnie wywali. Hmm, dobra, czekaj. Wyczyszczę lista, Boże. I teraz jakie hasło, co? Hasło to będzie może hasło, co? Hasło to hasło. Dobrze napisałam. Albo nie. Dobra, to nie wiem. To będzie sok. Hasło to sok. Hasło to sok, więc bierz to sok. Sok. To co? Ja... Jakby ja jest okej, ale zobacz, zobacz. Blockstar Planet mnie nie lubi, nie? Nie, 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 sok to jest... Dobra, to będzie hasło. Ja już nie wiem. O Jezu, czekajcie, ja muszę skopiować, bo ja nie mam polskich znaków. Dlatego muszę to skopiować tu. Yy, yy, no, chodź tu. Fuck. Proszę na chwilę nie pisać, muszę to skopiować. Okej, skopiowałam. Dobra. Yy, okej. Okej, może napiszcie jeszcze raz, okej? Jeszcze raz napisać, proszę, bo... Dobra, to piszcie sobie, ja tu. Spróbujmy wejść na Blockstar Planet, ale spróbujmy. Boże, ale pomieszałam. To... Ha... Nie, hasło jest hasłem. Boże, dobra. Po prostu piszmy hasło, okej? Bo ja, ja już się zgubiłam. Dobra, po prostu piszemy hasło. Dobra, weszłam na Blockstar Planet. Zobaczmy, ile F P S-ów jest. Nie no, dobrze jest. Dobrze jest.
Dobra. Okej. Dobrze. Dobra, ja nie wiem, o co chodzi, dobrze. Nieważne. Okej. Pisz. Czekaj, trzeba tutaj skopiować. Najlepsze. Dobrze. Co to tutaj jest? O, jak miło, masz tutaj, no. Co, co, weź też nie wiem co. Hasło, dobrze. Nie wiem komu, ale w sumie to coś przed chwilą dałam, więc dobra. Więc teraz może zrobimy na całą listę, co? Co? Szczerze mówiąc, jaki styl ja lubię, nie wiem. Dobra, losujemy tylko jakby hasło. Dlaczego tu nikt nie jest zaznaczony? Tu powinno być... Y Dobra, po prostu wszystkich zaznaczę. Oprócz siebie. Ale tak naprawdę gdzie ja jestem? Coś tu jest niedobrze. Dobra, losuję po prostu. Osiem, dziewięć ludzi. O mój Boże, ile ludzi jest. Na całą listę jak co teraz robimy. Jak wbijemy sto osu- ym, subów, to robię na yy, no, na, na Unię albo kolekcję, co chcecie, okej? O, bra- gratulacje, napisz swój nick. To ci dodam. To było na... O Boże, już się pogubiłam. To chyba było na całą listę, no. Dominiczek, wyślij swój nick. <laughs> Dobra. Gratulacje, no gratulacje. Dobra. Dobra, zobaczymy, co się dzieje. Najpierw trzeba tu trochę jeszcze zasponsorować mój kanał.
Tak, właśnie na, li na listę życzeń było, dobra. Niedługo będę też kończyć live, bo długo mam, od rana mam tak naprawdę. Chociaż, no, to dosyć długo mam. O Boże, no co dostaniesz coś innego, pozdro, nie wiem, to zobaczymy, dobra, nieważne. Dobra, a podaj nick po prostu. Okej, to Zbychu oddaj kasę Jackowi, nie wiem, ja tutaj, ja... Co tu się dzieje? Dobrze, nieważne, o co chodzi. Po prostu, po prostu napisz tam, co tu się dzieje. Dzie- to, dziękuję, dziękuję. Czemu, co, please? Co, co się dzieje? Co napisz coś? Jakby, ja nie rozumiem. Zaraz, co, aha. Chodzi, że kończę live'a, a dobra, jestem niekumata. Po prostu ja, dobra, nieważne. Ty chyba byłeś na moim live'ie, więc to. Dobra. Dobra, dobra, aha, okej, dobra, to czekaj. To zobaczymy, no muszę ci teraz przepisać, wait. Będę musiała jeszcze rozdać rzeczy. Dobrze, chyba jest. Dobra. Ja nie kumam, co tu się dzieje. Co tu się dzieje. E, ja będę da- rozdawać po... Będę rozdawać po live'ie. Przynajmniej spróbuję, bo ja nie mam teraz... M S P na komputerze nie działa, więc trochę dłużej mi to zajmie. I ja chyba dzisiaj będę miała też możliwe, że limit, bo dawałam tam komuś też prezenty. Więc możliwe, że jutro dostaniecie albo dzisiaj.
No. Okej. Dobra. Ja muszę jeszcze w ogóle lekcję zrobić. O mój Boże. Coś, coś chyba źle idzie. I ile mamy subskrypcji? O, ktoś odsubował. Ciekawe kto. Ale dobra, tak czy nie? E, tak, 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 możesz, możesz zrobić. Dobra. Ja wiem, co to znaczy, tylko mi chodzi o to, że ja mam takie lagi tutaj. Tego nie widzicie, bo u was to jest płynnie, bo ja mam na telefonie pokazane. Patrzcie, ile F P S-ów jest teraz. A nie, no teraz jest ok, ale wcześniej mi tu lagowało. Jeśli coś napiszę, to... Dobra. Ej, ja zaraz wracam. Zaraz wracam.
Już jestem, po prostu... Czekajcie, musiałam wyjść, bo takie... B S P mi tak nie mogłam wejść. Dobra, co tu piszecie? Już jestem w ogóle. O, ile osób jest? Znaczy, okej, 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 okej. Co tu się dzieje? Jakby co ja wiem, wiem, ja nie złoszczę się. E, Okej. Ej, zobaczmy w ogóle, jak spada osiem osób, osiem, dziewięć, siedem, siedem. Jak to fajnie wygląda. E, możliwe, że są lagi, poczekajcie. Nie no, dużo F P S, więc jest okej. E, jakby ja już jestem. Pewnie lagi są, ale ja już jestem. Ojeju, dobra, nie, nie ma, w sumie zaraz nie będzie w sumie koniec live'u, bo ja muszę jeszcze lekcję zrobić, nie przemyślałam tego, ale no. Robimy ostatnie losowanko, wszystkich tu zaznaczę, oprócz mnie, chociaż tu mnie nie ma, więc dziwne. Czekajcie, ja e, giveawaya ten, słychać mnie w ogóle, bo ja nie wiem, czy się odmutowałam. Nie jest okej. No nie! Znowu to samo.
Tak, zrobię, tylko musimy e, odzyskać internet, albo po prostu, żeby program go odzyskał. Dobra. Tak, zrobię jeszcze losa, jeszcze jakieś. Moje ulubione kolorki to taki pudrowy róż. W sumie zobaczcie sobie tutaj. Takie w sumie, no. Po prostu jakieś pastelowe możesz zrobić. Trochę ciemno pastelowe, więc no. E, I ten. Co tu się dzieje? O Boże! Okej, spoko. Dobrze, dobrze. Ale czekaj, bo wiesz, lagi są, nie? I ja i tu cały czas piszecie. Tak, możesz się spytać. Nie, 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 w Niemczech. Mieszkam w Niemczech. Ej, zrobimy loso na czapkę Drips. Pasuje wam? Albo coś z kolekcji, bo nie wiem, czy akurat czapkę mam. Czekajcie. No, no, <laughs> no po prostu jakieś kolorki mi tam zrób. I don't know. Po prostu zrobimy na coś z kolekcji, bo nie wiem, czy akurat mam jeszcze czapkę. No tak, to ja, tak, tak, tak. Tak. Ja skopiowałam, bo nie wiem, tak chyba skopiowałam, dobra. Dobra, to um, wyczyszczę liścia i, i um, to będzie drip. Okej, możecie pisać drip. Dobra, piszcie słowo drip. O Jezu, dziesięć osób na live'ie jest. A, ojeju. Znaczy ja cały czas tu jestem.
Spoko, ja nawet nie widziałam tego, bo tutaj <laughs> nie patrzę. Dobra, dobra, dobra. Okej, chyba wszyscy, co? Wszyscy napisali. To trochę jeszcze... Jak co, to raz, jak napiszecie, wystarczy. Czekaj, muszę zobaczyć, czy wszyscy. Tu, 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 tu. Tak, chyba wszyscy. Część jest właśnie... Um, zaraz koniec live'u jest, więc trochę <laughs> słabo, ale no. Slosona coś z kolekcji. Um, nie, nie wiem, o co chodzi, więc no. Moderatorem ma Tosix. Wszyscy? Tak, dobra, to ja losuję, czekajcie. Zrobię tak. Ta, jakby ja tylko mieszkam w Niemczech, jestem, jestem Polska, jest, no, tylko nie czasem nie umiem, nie umiem rozmawiać po polsku, jakby zapominam, jak jakieś coś się mówi, jakby, no widzicie, teraz właśnie zapomniałam. <laughs> No dobra, losujemy. Jakby ja nikogo nie znam. Tak wszyscy są, ty też. Jakby nikogo nie znam w Niemczech z Polski, więc się, nie znamy się. Nie znamy się. Okej, zobaczymy. Dobrze, Jula, Kula, ty tu, ale masz prywatne subskrypcje, bardzo mi przykro, lecz muszę jeszcze raz losować. Naprawdę mam akcent? Jakby ja nie, trochę... <laughs> Naprawdę? Okej, dobrze. Możliwe, ale nie wiem. Ja myślę, że nie mam. Ale dobra. Tosik, czyżby ty czy Nesola? Chyba Nesola, chyba Nesola, tak, Nesola. Tak.
Jeśli napiszesz swój nick, Boże, jeśli na, <laughs> no, jeśli napiszesz swój nick, to cię dodam tutaj. Napisz swój nick. A ja nie mam sióstr, nie mam sióstr, jak co, więc to nie. No bo, um, no, ale dobra. Jeszcze właśnie ten. Dobra. Ciebie chyba. Ej, ty masz naprawdę szczęście. Bo ty masz chyba najwięcej rzeczy tutaj, więc pozdrawiam. Chyba matę, wiesz? Chyba matma. Boże, właśnie powiedziałam po niemiecku. Znaczy, no, chyba matma jest, wiesz, ale jestem nie za dobra chyba. No nie wiem. Chyba dobra jest. A, dobra. Dobra, ja już kończę, bo już mi się język plącze. Za dużo po polsku gadam. No, więc papa chyba, nie wiem.